Witajcie, moi mali przyjaciele. Jak się dzisiaj macie? Mamy wyjątkowy czas, bo przywitaliśmy nowy rok. A co gdybyśmy w tym nowym roku postanowili sobie, że będziemy swoimi najlepszymi przyjaciółmi i będziemy mówić sobie miłe słowa, które sprawiają, że nasze buźki się uśmiechają i czują się wyśmienicie. Co? Spróbujecie razem ze mną? Dzisiaj zabiorę Was w opowieść o dziewczynce o imieniu Karolinka, która właśnie nauczyła się, jak kochać siebie i mówić sobie miłe słowa. Zachęcam Was, abyście położyli się wygodnie. Jeżeli czujecie się bezpiecznie, to możecie zamknąć sobie oczka. Pamiętacie już, prawda? Powolutki wdech noskiem i powolutki wydech ustami. Wspaniale Wam idzie. To co? Zaczynamy. Nowy rok w krainie miłych słów. Był drugi dzień nowego roku. Świat był cichy, a powietrze pachniało świeżością i śniegiem. Mała dziewczynka, Karolinka, otworzyła okno i wzięła głęboki wdech i głęboki wydech. Czuła, jak chłodne powietrze wypełnia jej całe ciałko i jak opuszcza je wraz z wydechem, zabierając wszystkie smutki. To będzie mój nowy rok, powiedziała Karolinka. Rok, w którym nauczę się kochać siebie i mówić sobie miłe słowa. Wzięła powolutki wdech i powolutki wydech. A wy? Zapytała Karolinka. Jakie miłe słowa możecie powiedzieć sobie dzisiaj? Może, że macie piękny uśmiech, śliczne oczka albo zabawny nosek, albo że potraficie pomagać innym i jesteście wyjątkowi. Miło jest mówić sobie takie ciepłe słowa, prawda? Pomyślcie przez chwilę, co możecie sobie powiedzieć. Weźmy powolutki wdech i powolutki wydech.
Karolinka wyszła na spacer po ogrodzie. Śnieg skrzypiał pod jej stopami, a gałęzie drzew wyglądały jak białe chmurki. Każdy krok był jak rytm. Jeden krok wdech i drugi krok wydech. Jestem odważna, jestem spokojna, jestem wspaniała, mówiła do siebie Karolinka. Nagle zauważyła małego jeża, który próbował przejść przez zaspy śniegu. Cześć, jeżu, powiedziała Karolinka delikatnie, żeby go nie przestraszyć. Czy czasem coś wydaje ci się trudne? Jeż zatrzymał się na chwilę i spojrzał na nią swoimi bystrymi oczkami. Powoli kiwnął głową i cichutko zakwilił, jakby mówił: tak, czasem jest trudno, ale wiesz, myślę, że mogę spróbować. Karolinka uśmiechnęła się i wzięli wspólny wdech i wspólny wydech. Tak jak ty, ja też czasem muszę spróbować, nawet jeśli coś wydaje się trudne, powiedziała Karolinka. Poczuła ciepło w sercu, wiedząc, że każdy może pokonać swoje przeszkody małymi kroczkami. Wzięła jeża za łapkę i razem ruszyli w stronę starego drzewa, strażnika krainy miłych słów. Pod drzewem były małe drzwi. Karolinka delikatnie je otworzyła i zobaczyła wnętrze pełne miękkiego złotego światła. Kryształki unosiły się w powietrzu, szumiąc jak cicha muzyka. Każdy kryształ to jedno miłe słowo, które możemy powiedzieć sobie każdego dnia, pomyślała Karolinka. Wdech i wydech. Jakie słowa chcielibyście powiedzieć sobie teraz? Może powiecie: jestem odważny, albo jestem dobry, albo jestem wyjątkowa, albo coś, co sprawia, że czujecie się spokojni i szczęśliwi. Pomyślcie o takich miłych słowach. Weźmy wspólny wdech i wspólny wydech. Powiedzcie te słowa cicho w myślach i poczujcie, jak robi się wam ciepło w serduszko.
Karolinka wzięła głęboki wdech i wypowiedziała głośno: Jestem kochana, jestem ważna, jestem odważna. Kryształki zaświeciły jeszcze jaśniej, a światło rozlało się po całym ogrodzie. Wtedy jeden z kryształków oderwał się i uniósł w powietrzu, prowadząc Karolinkę ku nowej ścieżce. Karolinka szła powoli, czując rytm swojego oddechu. Wzięła powolutki wdech i powolutki wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Czujecie, jak pod waszymi stopami skrzypi śnieg? Zapytała Karolinka. Wyobraźcie sobie ten dźwięk i weźcie ze mną jeszcze raz wdech i wydech. Ścieżka prowadziła przez las, gdzie Karolinka spotkała wiewiórkę trzymającą w łapkach małe orzechy. Cześć, wiewióreczko, powiedziała Karolinka. Czy czujesz, że możesz mówić sobie miłe rzeczy każdego dnia? Wiewiórka skinęła głową i wzięła wdech i wydech i powiedziała sobie kilka miłych słów. A wy, jakie miłe słowa możecie powiedzieć sobie dzisiaj? Pomyślcie jeszcze raz. Idąc dalej, Karolinka dotarła do małego jeziorka. Woda była tak spokojna, że odbijała zimowe słońce jak lustro. Czy widzicie swoje odbicie w wodzie? Zapytała Karolinka. Wyobraźcie sobie siebie w wodzie i weźcie powolutki wdech i wydech. Powiedzcie sobie w myślach: jestem ważna, jestem dobra, jestem kochana i jestem wyjątkowa. Na brzegu jeziorka Karolinka spotkała małą sarenkę. Cześć, sarenko, powiedziała. Czy ty czujesz, że możesz mówić sobie miłe rzeczy każdego dnia? Sarenka skinęła głową, a Karolinka wzięła powolutki wdech i powolutki wydech, czując spokój w sercu. Kiedy szła dalej, śnieg powoli ustępował miejsca miękkim, zielonym łąkom. W powietrzu unosił się zapach kwiatów i trawy. Karolinka zobaczyła motylka, który tańczył w powietrzu. Czujecie, jak lekki jest powietrzny taniec motyla? Zapytała Karolinka.
Wyobraźcie sobie swój własny lekki taniec i weźmy wspólny wdech i wydech. Na łące pojawiła się polana pełna kwiatów i kryształków słów. Każde słowo unosiło się w powietrzu jak mały balonik. Jestem ważna, jestem wspaniała, kocham siebie. Karolinka wzięła głęboki wdech i powtarzała te słowa cicho w myślach. Jestem kochana, jestem spokojna, jestem odważna. A dzieci, które słuchają, mogą powtórzyć teraz ze mną, pomyślała Karolinka. Powtórzysz ze mną te słowa? Jestem kochana, jestem spokojna, jestem odważna. Wspaniale! Gdy słońce zaczęło powoli zachodzić, Karolinka wróciła do swojego domu. Na drodze spotkała wszystkie zwierzątka, które spotkała wcześniej. Jeża, wiewiórkę, sarenkę, a nawet motylka. Wszystkie przyglądały się jej i uśmiechały. A wy? Zapytała Karolinka cicho. Kto jest waszą najlepszą przyjaciółką? A może możecie być nią dla samych siebie? Weźmy teraz jeszcze raz powolutki wdech i powolutki wydech. Pomyślcie przez chwilę i poczujcie, jak miłe słowa wypełniają wasze serduszka. Karolinka położyła się w swoim łóżku. Wzięła przed snem głęboki wdech i głęboki wydech. Dzisiaj byłam moją najlepszą przyjaciółką, szepnęła Karolinka i zasnęła spokojnie, wiedząc, że jutro też będzie mogła mówić do siebie miłe słowa, wziąć głęboki wdech i poczuć wydech i poczuć, że wszystko jest w porządku, bo miłe słowa są najlepszą rzeczą, jaką można dla siebie zrobić, aby poczuć się kochanym i wyjątkowym. Wspaniale! Życzę Wam miłych snów. Dobranoc!